The Last of Us. Krótka opinia na temat piątego odcinka. Końcówka czwartego odcinka The Last of Us miała zwiastować niezłą akcję w kolejnym epizodzie, lecz po około 40 minutach z 58 uznałem piąty odcinek za najnudniejszy z dotychczas wyemitowanych przez HBO. Pierwsze kilkanaście minut i na początku zgubiłem linię czasową, w jakiej piąty epizod się odbywa. Dopiero pewne wydarzenie, które miało miejsce w czwartym, uzmysłowiło mi, że część akcji piątego epizodu odbywa się przed wydarzeniami z czwartego odcinka. Nijak tego serial nie komunikuje, albo to przegapiłem, ale nie sądzę. Ale nie to jest najważniejsze. Przez około 40 minut piątego odcinka poznajemy dość nudne skrawki historii kilku bohaterów, przeplatającymi się scenami, jak to ludzie bywają okrutni w apokaliptycznym świecie. I dopiero pod koniec odcinka nabierają głębszego sensu i dopiero 20 minut zakończenia wgniotło mnie w sofę, na której oglądałem serial. Te 20 minut końcówki sprawiło, że na pierwszy rzut oka nudny początek nabrał pewnej głębi i nadał sens pobudkom, jakim kierowali się dani bohaterowie. A ostatnie 5 minut to po prostu szok. Piąty odcinek uznaję jak do tej pory za najlepszy i uwaga spoiler za 3, 2, 1. W końcu pojawili się zarażeni, choć już miałem pewne obawy, że zapadli się na dobre pod ziemię.